Aleksander Masłowski, kierownik Zamku w Sztumie, oddziału Muzeum Zamkowego w Malborku. Zrobiliśmy dyktando, ponieważ mamy dzisiaj Dzień Języka Ojczystego, więc naturalną formą sprawdzenia, w jakim stanie jest nasza znajomość języka ojczystego, jest sprawdzenie tego w drodze dyktanda, czyli pisanie ze słuchu. To jest sztuka, która kiedyś była obecna w szkole niemalże na co dzień, a czy jest w tej chwili, no to by trzeba zapytać uczniów i nauczycieli. W każdym razie to dyktando oparte zostało, ponieważ inicjatorem i pomysłodawcą tego dzisiejszego wydarzenia jest Bractwo Rycerzy Ziemi Sztumskiej, więc w kontekstach i powiedzmy w takim rycerskim anturażu się poruszając, wybrane zostało do tego dyktanda, wybrany został fragment powieści Henryka Sienkiewicza Krzyżacy, a mianowicie pojedynek Zbyszka z Rotgierem. I na 15 zdaniach z tego właśnie tekstu, z tego właśnie fragmentu dotyczącego pojedynku oparte było nasze dyktando, no i jego efekty są właśnie w tej chwili weryfikowane i za chwilę się już dowiemy, kto jak posługuje się i na ile dobrze posługuje się językiem polskim.
I nagrodę pierwszą otrzymuje pan Piotr Piesik.
Oraz oczywiście tytuł Sztumskiego Języka Mistrza.
I mam nadzieję, że bez błędu jest napisane, bo to język polski, nie?
Czy ja mogę? Z bratem Rotgierem?
To jeszcze Zbyszko powinien.
Powinien mieć, no właśnie.
Już? Chodź, Zbyszko z drugiej strony.
Wiesz, Zbyszko wygrał, nie?
Albo chlapę.
No właśnie, z wygranymi się.
A Rotgier nie powinien.
Bardzo lubiłem czytać Krzyżaków i Sienkiewicza, a tutaj były fragmenty Krzyżaków, a z drugiej była pewna presja, ponieważ pomyślałem sobie, że byłoby niedobrze, gdybym tutaj popełnił błędy jako aktywny dziennikarz.
Język, którym się obecnie posługujemy, w porównaniu do tego, który był kiedyś, trudniejszy?
No nie, współczesny język jest po prostu bardzo ubogi. Ten staropolski język był pod wieloma względami urozmaicony. On nam się teraz wydaje trudny, ale wiele wyrazów, które były wtedy używane, już niestety w tej chwili zupełnie wyszły z użytku, a szkoda.
A sama formuła konkursu pożyteczna?
Super, znakomity pomysł moim zdaniem i warto byłoby to upowszechnić, także szczególnie dla młodzieży szkolnej, choć być może zwracając uwagę na to, żeby dzieciaki pisały na temat na przykład takiego dzieła literackiego, które już znają.
Miejsce drugie zajął pan kierownik oddziału na Zamku w Sztumie, oddziału Muzeum Zamkowego w Malborku, Aleksander Makowski.
Przez egzemplarze. Jest pieniądz, jest książka. Dziękuję.
Panie kierowniku, jeszcze zdjęcie.
Jeszcze zdjęcie pamiątkowe poproszę pana.
Był naprawdę bardzo trudny. Wiele trudnych wyrażeń, których nie używa się na co dzień. No i na pewno człowiek bardzo dobrze wykształcony, który jest oczytany w te najróżniejsze książki historyczne, to na pewno poradziłby sobie właśnie z takim trudem.
Dlaczego postanowiliście wziąć udział w ogóle w tym konkursie?
No chciałam się sprawdzić, jakich słów nie umiem pisać. Pani namówiła wychowawczyni nas w zasadzie.
I co sądzicie o takiej inicjatywie, o takich konkursach?
No fajnie, dobrze.
Fajne są.
Mamy nadzieję również, że kolejne lata przyniosą lepsze warunki, nie brak ograniczeń liczebnych i powiedzmy no, przestrzennych i że będziemy mogli tą imprezę nie tylko kontynuować, ale również powiększać liczbę jej uczestników z roku na rok.